No, skoro już mówimy o, o ruchu sodomii, to jeszcze jest ruch do odbytu w pokoju. Coś, coś...
Marcin.
Dobrobytu i pokoju, przepraszam. Wiedziałem, że coś jest w tych okolicach. Tak, i tutaj y, przygotował do nas Maria, y, materiał y, specjalny, y, zawsze lojalny.
Nasz, nasz y, specjalny agent, który nie jest naszym agentem, ale który sympatyzuje z nami. On jest agentem zupełnie innej agencji, zupełnie innego zjawiska, ale sympatyzuje z nami, za co go serdecznie pozdrawiamy. Messi agent. Ja? A mieliśmy puścić niemiecką piosenkę.
No ale to najpierw agent, agentura.
No to, na, no to uwaga, uwaga, wytężcie słuch, yy, yy, bądźcie uważni.
Tak, ruch do odbytu w pokoju.
Tu polecam Państwu ruch dobrobytu i pokoju. Bierzemy wszystkich. Tu polecam Państwu ruch dobrobytu i pokoju. Bierzemy wszystkich.
Mamy go? Mamy go już? Ma, mamy go już? Mamy go już?
No pewnie.
To dawaj. Uwaga, uwaga. Dyplom dla pana redaktora babci Maciaka, który tak fantastycznie wyczuwszy ducha czasów.
Pióra Don Diego. Yy, tak?
Yy, tak, molto gracias, Don Diego, Don Diego, Don Diego, molto gracias, Don Diego.
Molto grazie, Don Diego. Don Diego. Grazie.
Grazie, grazie, molto grazie, Don Diego, molto grazie, molto grazie. Giovanezza, giovanezza, primavera di bellezza.
To od czego zaczynamy?
Tak jest, tak jest. Zaczynamy od, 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 od madame babci Maciaka. Wszyscy gotowi?
Szanowni Państwo, prosimy nie regulować odbiorników.
Obraz kontrolny. <laughs>
Obraz kontrolny, tak. Odcienie są prawidłowe.
Polecam Państwu Ruch Dobrobytu i Pokoju. Bierzemy wszystkich.
Witam, Macieju. Chciałem Państwu przedstawić Macieja Maciaka. Co prawda to nie jest tak bardzo konieczne. Wszyscy go dobrze znamy.
Ja z założenia jestem pesymistą.
Zbigniewa Huczko. Ode mnie masz nakaz. A mianowicie masz bardzo krótki czas, by przeprosić księdza. I to w sposób wyjątkowo uniżony. Zapamiętaj to sobie. Jeżeli tego nie zrobisz, to ja ci w tym pomogę. Obiecuję ci to solennie. Nie będziesz wiedział nawet kiedy. Przyjadę. A wtedy będzie troszeczkę inaczej. Jeżeli nie przeprosisz, jeszcze raz ci powtarzam, przyjadę do ciebie. Rozumiesz? To nie są żarty. Skończyło się. I już dosyć tego. Zrozumiałeś, Huczko?
Że nic nas nie dzieli, mnie i Wojtka z Normandii. Powiem tyle.
W dziewięćdziesiątym roku, przez dwa lata, chyba do dziewięćdziesiątego drugiego, pracowałem w tak zwanej ochronie o podwyższonym ryzyku. Ja się nie boję przegrać, bo ja nigdy nie przegram. Bo mentalność to jest, nigdy się nie przegrywa. Ja się rzucę w tłum z pełną świadomością, że wiadomo, nie wyjdę z tego, ale się rzucę. Nie wierzycie, przekonacie się. Być może się uda dwudziestego czwartego przyjechać. Wszystkich was wyłapię, wygnoję. A może będziecie w jednym miejscu, bo wy tworzycie jedną rodzinę, tak zwaną czosnkową dla szczęść Boże. W związku z tym wszystkich was pojadę i zobaczymy, czy któryś się wychyli, a jak się wychyli, to się na was rzucę. I nieważne, czy was będzie pięciu czy dziesięciu. Przekonacie się sami, co to znaczy normalność, których wy nie posiadacie, tchórze jedne. A ty, Olszański, dostaniesz jak taka...
Wiem, panie Wojtku.
Tak, mam nadzieję, że pokażesz mi te sztuki twojej walki, co mi kiedyś zapre- chciałeś zaprezentować z tak zwanego baniaka. Z największą przyjemnością weź sobie taboret, chłopie, poczekam, żebyś sobie wyskoczył, no bo do metr dziewięćdziesięciu musisz doskoczyć troszeczkę, weź sobie grubasa pornograficznego, jakbyś stracił równowagę. Tak. On...
Panie Wojtku, ale Olszański to miał krzyżem leżeć. To byłoby dla niego bardzo dobre.
No tak, ale jak pani Anno szybciej będzie leżał z krzyżem, jak sobie wejdzie na taboret. Ja go szybko wprowadzę do parteru i go elegancko tym krzyżem położę. Tak, Olszański, tchórzu ty jeden. Wy jesteście takie miernoty, wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, jak mi się śmiać chce z waszego Bym powiedział, tego tchórzostwa i nieudacznictwa. I im większy nieudacznik, tym ma więcej do powiedzenia. No zobaczymy, chłopaki. Daję wam słowo honoru, że jak mi się uda przyjechać na dwudziestego czwartego, zapraszam wszystkich moich przeciwników i zwolenników. Największą przyjemnością.
Że nic nas nie dzieli, mnie i Wojtka z Normandii. Powiem tyle.
Pani Joanno, tu tylko dodam to, o czym pani powiedziała, sprowadzić do parteru i podać mu ewentualnie rękę, jeżeli pokaże skruchę pokonanego, to trzeba jeszcze wziąć jedną rzecz pod uwagę. Ten warunek istotny, że ta osoba jest wrogiem, po prostu nie dać mu wstać. Czyli mówiąc krótko, zroznieść go jak pluskwę. Tak wygląda dzisiaj rzeczywistość, pani Joanno. Módl się, bo jak się spotkamy, to ci gwarantuję, złapę cię za ucho i sprowadzę do pan parteru, będziesz tak długo leżał krzyżem, dopóki nie pozwolę ci wstać. Bez względu na to, czy pójdę do więzienia, czy nie. Zrozumiałeś mnie, chłopczyku? I to nie są żarty. Na tego typu kanałach, co Michała, bo są kpiny z S S które zasługują na najwyższy szacunek i tego ci gnojku nie daruję. Tego ci gnoju, bo to, że na mnie powiesz, to mi to wisi karafiorem. Ale tego ci gnoju nie daruję. Za to, że taka. Pani Anno, muszę z siebie to wyrzucić. Muszę z siebie to wyrzucić i módl się, chłopcze, naprawdę.
Bardzo bym nie chciała.
Wiesz o co, wiesz o co się masz modlić, tak? I, i ten twój pachołek, Mikołajek, wiecznie zachlany, który wchodzi do ciebie, to jest w ogóle taka żenada, że przechodzi ludzkie pojęcie. Nie daj Boże jeszcze raz poruszycie temat księdza Woźnickiego. To jak mi Bóg miły. I na tym skończę. Jak mi Bóg miły. Tak was załatwię, gnoje, że się nie pozbieracie. Skończyły się żarty.
W tej chwili mamy do czynienia z najgorszym sortem, jaki został tutaj wymieniony, czyli z bandytami, którzy posługują się już nawet, moi drodzy, nie ludźmi głupimi, tylko ludźmi chorymi psychicznie, wielokrotnie. Przecież niektóre osoby nawet nie trzeba, moi drodzy, diagnozować, wystarczy popatrzeć, szczególnie na tych wszystkich krzykaczy z ambicjami politycznymi w okienkach na YouTube i na Facebooku. Ja kiedyś powiedziałem, że wystarczy w przypadku na przykład takiego Stacha z Normandii, moi drodzy, wyłączyć dźwięk i samą gestykulację sobie obejrzeć, tę mimikę, to wszystko, co tam jest. To jest przypadek człowieka chorego umysłowo po prostu. Ten człowiek powinien siedzieć w zakładzie psychiatrycznym.
Dochrzaniają się do Maciaka.
Co niektóre osoby twierdzą, że promował pandemię. Nie. Absolutnie nie.
I przechodzimy do bieżących wydarzeń, bo jest coraz gorzej. Ja powiedziałem, że być może epidemia skończy się na około pięćdziesięciu tysiącach zmarłych. Nie, już dziś wiemy, że to będzie więcej. To będzie więcej. Cały czas kontrolujcie Johns Hopkins University and Medicine globalną mapę.
Słyszałem na własne uszy wczoraj oświadczenie Uniwersytetu Johns Hopkins w Stanach Zjednoczonych.
Finansowanego przez?
Pan go promuje, przez, prywat, przez, przez osoby prywatne.
Przez Fundację Billa Gatesa między innymi.
I proszę nie pisać, że ludzie, to też jest dezinformacja, że to co tylko ludzie na koronawirusa w tej chwili umierają. Nie, ludzie umierają jeszcze z innych powodów, ale to są dane odnośnie tylko i wyłącznie potwierdzonych przypadków koronawirusa. Nie skupiamy się na innych przypadkach. Inne przypadki są w tej chwili naprawdę mało istotne w obliczu światowej pandemii. Jak widzieliśmy z poprzedniego wykresu, my jesteśmy dopiero na początku tej pandemii. Do, uwierzcie mi, jesteśmy dopiero na początku.
Dochrzaniają się do Maciaka, co niektóre osoby twierdzą, że promował pandemię. Nie. Absolutnie nie.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy
I uwolnij nas od siebie, ty niewolniku, kurwa! Zarażasz niewolą! Kurwa, zbanuj go, kurwa, dożywotnio, wyjeb!
A najlepsze pomysły przyjdą w ostatniej chwili. Będziemy słuchać Państwa, będziemy słuchać Waszych pomysłów i będziemy je realizować. Choćby, choćbym miał jako przyszły premier prowadzić pracę z bunkra, żeby ktoś mnie nie zlikwidował. To damy radę.
No a my też jesteśmy psychicznie chorzy, łącznie z księdzem Woźnickim i z panią Joanną.
Brawo! Brawo! Brawo.
Tak, macie rację. Dzisiaj ciężki, gówniany dzień. Trzeba dobrze spłukiwać.
Ale Marcin, bądź uprzejmy, pokaż zestawienie tych dwóch wydarzeń w tym studio, bo wiecie co? Ja już nie wiem, co jest prawdą. I właściwie za chwilę nie będzie wiadomo, nie będzie wiadomo, co oni pokazali. Tak? O co tam patrzysz?
Nie, przypomniał mi się taki utwór.
Tak?
Tak.
O, to z czternastego roku?
Tak.
Oj, oj, oj. Wiecie, dokazujemy jak w haremie Turek, dlatego że yy, jeszcze Żukowskie zapowiedziało.
Czekaj, czekaj, mam bardzo ważne pytanie.
Jakie?
Czy my dokazujemy w haremie, gdzie jest dużo Turek, czy my dokazujemy jak w haremie jeden Turek?
Nie no, my dokazujemy jak w haremie Turek. Ty w swoim, a ja w swoim. Ja Turek, ty Turek. Dwa Turki.
Aha.
Każdy ma po jednym haremie.
Czyli C trzysta sześćdziesiąt i z przodu Turek, taki mały, taki.
<laughs> Turek. Turek. W każdym razie, słuchajcie, powiem wam, ten, bo tak, w świat poszła, uważajcie, w świat poszły dwie, dwa zdjęcia. I teraz to zaczną żyć własnym życiem. Naprawdę ktoś będzie oglądał na przykład w Indiach i nie rozpozna, które zdjęcie jest prawdziwe. Marcin, po- pokaż pierwsze zdjęcie.
To jest pierwsze?
Tak, albo drugie. No to pokaż to zdjęcie. Tak, jedno. O. To jest właśnie dies irae, dies illa, tak? A właściwie nie wiemy, czy to jest prawda, bo w przestrzeni internetowej jest takie zdjęcie. I, i teraz, teraz, no kto może powiedzieć, co jest prawda na przykład za dwa lata? Co?
No właśnie nie bardzo.
No właśnie nie bardzo. Prze, prze, przemiel tak, tak pokaż i tak pokaż. I tak właściwie nie wiadomo, czy to tak. Dostaliśmy ten materiał i dzielimy się z wami, żeby pokazać, że historię tworzy ten, kto fotografuje. <laughs> No bo, kochani, no, no jak? Prawda? No. Natomiast na pewno, na pewno to jest prawda, na pewno to jest prawda i tego się trzymajmy, tego się trzymajmy.
W naszej przestrzeni nieszczęśliwej naszej ojczyzny. O, i tu młody człowiek, który nie zawahał się, ale jest odważny, bo wiecie, ile brzydkich, nieciekawych ludzi musiało trzymać to ścierwo w ręku, a on tak bezkompromisowo podtarł sobie dupę tym. Dzielny, dzielny, wyraził swój stosunek do tego stosunku. Dobra, bo puścimy, puścimy ży, ży, Żyga. A jestem ciekawy tej piosenki.
To jest piosenka, która miała między innymi yy, swoją, swoją, swój, swój udział w utworze yy, Killer, elektryczne gitary.
Historię tworzy Cichopek.
Utwór yy, o wiele mówiącym tytule. Zachęcam do posłuchania. Ona jest pedałem.
Co to jest, Marcin? Co to?